Hello, a więc skąd brać darmowe wideo i audio do filmu? A więc tak, wchodzimy sobie na stronkę Pixels i tutaj na tej stronce możemy pobrać albo zdjęcia, albo filmy i tutaj do wyboru. Powiedzmy, że ja chcę sobie wziąć jakiś film i powiedzmy, że ja chcę o tematyce, nie wiem, zamek. No, klikam Enter i tutaj różne filmiki są do pobrania po prostu za darmo. Można sobie to powiększyć, zobaczyć, ile to trwa. Tutaj kliknąć pobierz i wybrać format, w którym to chcemy pobrać. I to się normalnie nam pobierze. I dalej, tutaj są właśnie różne kategorie. Powiedzmy, kliknę ślub. No i tak samo jest ze zdjęciami. No i sobie możemy brać, co chcemy. Ale tutaj możemy pobrać tylko zdjęcia i filmy. Więc żeby mieć na przykład audio, to musimy wejść na stronkę Pixabay. I tutaj na tej stronce mamy do wyboru zdjęcia, ilustracje, wektory, filmy wideo, muzykę, efekty dźwiękowe, no i pliki GIF. Jakby ktoś chciał robić jakieś animacje, no. I to działa w ten sposób, pokażę na przykładzie właśnie filmu. Klikamy sobie jakiś, powiedzmy, nie wiem, temat happy. Możemy po polsku tak samo wpisać, co, co jakieś no, szczęśliwe roki nam powybierały. Okej. Powiedzmy, że ja chcę to. No i chcę sobie pobrać. No i tutaj jest napisane, że za darmo jest licencja, można to pobrać na luzie. Tutaj jest format, można wybrać właśnie jakim się chce. No i tutaj jest taki link do licencji. No jak sobie to wejdziemy, to to jest taka licencja. To się stanowi o tym, że możemy to wykorzystywać. Po co to jest? To przejdziemy za chwilę. W każdym razie można to sobie pobrać i jest git. Ale jak przejdziemy do, właśnie do audio, trzeba cofnąć stronkę, żeby z powrotem tutaj wyszukać. I mamy efekty dźwiękowe, na przykład burzę sobie kliknę. No, słychać. Można sobie tak o pobrać po prostu. No już się pobiera. Tu są podobne kategorie po prostu. I teraz na przykład, jeśli chcemy pobrać muzykę, to jest najciekawsze, i chcemy mieć kategorię powiedzmy techno. To jest tego ogólnie bardzo sporo. Można to przewijać. No, więc tutaj jeszcze można pobrać tego. I też się pobiera, ale i na przykład chcemy być pewni, że nam nic z filmu nie zdemonetyzuje, to klikamy sobie właśnie w ten film. Tutaj jest tak samo napisane, że jest licencja, która to obejmuje. I na przykład, jeśli mimo to wstawiacie film na YouTube'a i pojawiają się prawa autorskie, takie jak tutaj są, no to trzeba zrobić coś takiego, że zobacz szczegóły, tutaj pojawi się to, co zostało wykorzystane, ten utwór, wybierz czynności, zgłoś sprzeciw. Tutaj, tutaj po prostu yy, możecie to poczytać, ja przewinę po prostu, bo tutaj nic więcej się nie klika. Tutaj wybieramy licencję I dalej yy, trzeba zaznaczyć to, że mamy po prostu prawa autorskie do tego utworu, możemy go wykorzystywać. No i tutaj jest takie pole, które trzeba wedle Pixabaya wkleić coś takiego, taką formułkę. I na końcu tej formułki jest właśnie link do tej licencji, do tej stronki z licencją, do tego, tego. Potwierdzamy tutaj, że mamy do tego prawa. No i trzeba zaznaczyć te wszystkie rzeczy i na koniec się podpisać. No i jak to mamy, to możemy kliknąć prześlij. Jak prześlimy, ślemy, no to musimy poczekać jeszcze właśnie do trzydziestu dni, żeby nam zdjęli te prawa autorskie i jak zdejmą, to, to będzie git. Więc to wszystko w tym filmie. Wiecie, skąd teraz brać audio i wideo, wiecie, jak się odwoływać, więc elo, do następnego.